Cześć! Ponieważ mam chwilkę czasu, chciałabym dla Was nagrać takiego vloga gadanego. Właściwie się absolutnie nie przygotowałam do tego, żeby coś takiego nagrać i tak naprawdę też rzadko mi się zdarza, żebym ja na kogoś czekała, bo zazwyczaj to ja jestem spóźniona, więc nie wiem, ile ten filmik będzie trwał. Zacznijmy od tego, jaki będzie jego temat. Temat jest związany niestety z powrotem problemów trądzikowych, takich, taki trądzik w wieku plus trzydzieści pięć, nazwijmy to. Tak naprawdę od jakichś czterech lat zaczęły się znowu moje problemy z trądzikiem. Skończyły się, trądzik młodzieńczy skończył się przed trzydziestką. Później byłam w ciąży, w ciąży w trzydziestym roku życia. To też miałam takie różne problemy, ale wtedy dermatolog powiedział, że po prostu czas zainwestować w dobry podkład, w dobry korektor i przeczekać ten czas. I tak było, naprawdę. Po ciąży wszystko się um, unormowało i ta skóra była cudowna. Cztery lata temu zaczęły się jakieś problemy i wtedy już dostałam <laughs> skierowanie na badania, żeby zacząć przyjmować antybiotyki, ale na szczęście te wszystkie mm, maści, które stosowałam z antybiotykiem, uspokoiły tą skórę. Także ona no nie, nie, nie wyglądała jakoś fenomenalnie. E, raczej krostki, które się pojawiały, to były krostki takie hormonalne, które co prawda zostawiały takie mm, niefajne czerwone przebarwienia, ale po jakimś czasie te przebarwienia się mm, tak stopniowo wyciszały i ta skóra była raczej w jednolitym kolorze. Ja też nie mam jakichś dużych skłonności do przebarwień. Mm, no ale teraz, teraz sobie to wszystko bardzo fajnie zaplanowałam, bo dwudziestego dziewiątego miałam iść na kolejny zabieg laserowy spłycenia właśnie moich blizn. Ten pierwszy, to była euforia, <laughs> sami widzieliście w filmiku, byłam bardzo, bardzo zadowolona. Teraz nie ukrywam, jest mi przykro. Jest mi przykro ze względu na to, że wiem, jak wygląda u mnie trądzik. Ja też mam bardzo, jestem dosyć mocno obciążona genetycznie takimi problemami i, e, i boję się, boję się brania dużej ilości antybiotyków, bo tak naprawdę teraz to mniej więcej od trzech tygodni coś dzieje się na policzku, bo <laughs> jeżeli chodzi właśnie o ten trądzik taki, nazwijmy to plus trzydzieści pięć, czyli na trądzik dla dojrzałej skóry, to jest to trądzik, który jest najczęściej umiejscowiony w okolicach brody, żuchwy i szyi. Tam właśnie mogą się pojawić bardzo różne zmiany. U mnie te zmiany to są najczęściej zmiany takie ropne, bardzo głębokie i bardzo duże krosty z podskórne z płynem. To nie są raczej takie krosty grudkowate. Jeżeli to takie grudkowate, to one są tylko na brodzie.
Natomiast tu jest w tym momencie dosyć silny stan zapalny. Ja już jestem po, po jednej kuracji antybiotykiem. Brałam go sześć dni, żeby wyłagodzić ten stan i z tego, co zrozumiałam mojego dermatologa, to tego dwudziestego dziewiątego idę nie na zabieg, a na, na, na taką, taką kontrolę i po prostu będziemy się zastanawiać nad tym, co robić dalej. Pewnie będę musiała przejść jakieś badania, zrobić jakieś badania. Przede wszystkim pod kątem wątroby, bo już kiedyś brałam bardzo dużą <laughs> ilość antybiotyków. Właśnie na ten trądzik taki typowo młodzieńczy, który trwał u mnie bardzo, bardzo długo i zostawił mi pamiątki na całe życie. Mm. Nie wiem. <laughs> Nie wiem, co chciałabym Wam powiedzieć, ale, ale, ale ciężko się żyje z trądzikiem. I mimo że ym, teraz ten stan właśnie po tym, po tych ym, sześciu dniach brania antybiotyków zdecydowanie się polepszył, to mam obawy jednak, że, że będzie gorzej. Pff, zobaczymy. Absolutnie nie pomagają mi takie, takie maści apteczne z antybiotykiem, bo one po prostu bardzo <laughs> mocno wysuszają mi skórę. Ja czuję, że mam bardzo wysuszone usta, moje włosy w dotyku się od razu zmieniają. Branie antybiotyków jednak bardzo mocno odbija się na, na um, całym moim ciele. To, to nie tak, że, że to tylko działa na, um, działa na e, twarz. No nic. Jestem ciekawa, czy Wy też w takim wieku macie problemy. Kiedyś pani dermatolog zażartowała sobie i powiedziała, że w sumie nawet jak się ma później trądzik, to odmładza, bo wszyscy myślą, że to jest trądzik młodzieńczy. Bo chciała mnie naprawdę na siłę pocieszyć, bo jej się nie udało kompletnie. Um, Także, także to tyle. Nie wiem, czy w ogóle moje gadanie ma sens. Takie dzielenie się z Wami jakimiś <laughs> problemami, takimi chyba nie do końca poważnymi. Chociaż, chociaż to po prostu to mnie mega irytuje, bo, bo liczyłam w tym momencie na to, że pójdę na drugi zabieg laserem i po prostu wszystko już będzie ok, ta moja cera będzie w całkiem fajnym stanie, a tu okazuje się, że, że nie i e, trochę ogarnia mnie taka... Straciłam wątek, bo skończyła się pamięć na karcie. I tak, właściwie będę się już zbierać, bo <laughs> muszę wychodzić. To, o co chciałabym Was zapytać, to jeżeli macie podobne problemy, to jakie bierzecie antybiotyki, czy stosujecie jakąś antykoncepcję hormonalną i czy ona Wam pomaga, szkodzi, czy macie jakieś swoje ulubione, ulubione, czy macie jakieś, nie wiem, kremy, maści apteczne, które Wam w jakiś sposób pomagają, łagodzą, które nie wysuszają tak jak mi w tym momencie skóry. I jeżeli mieliście takie problemy, to ile one trwały i na ile teraz jesteście zadowoleni w ogóle ze stanu swojej skóry. To by było na tyle, to był kolejny vlog gadany i żyję w niepewności, czy on się przyjmie, czy będzie dużo kciuków do dołu, bo właściwie postanowiłam go nagrać bardzo spontanicznie i nie przygotowywałam się do tego. Też nie przygotowałam się do tego pod względem makijażu, nałożyłam tylko podkład i wytuszowałam rzęsy, żeby nie straszyć, więc nie wiem, czy ta, czy ta forma się przyjmie, zobaczymy. Dobra, bardzo serdecznie Was pozdrawiam, to by było na tyle, trzymajcie się, pa!